Ja właśnie się uczę przez całe życie. Studia robiłam bardzo późno, zmieniłam pracę zawodową bardzo późno, także wiem, co to znaczy uczenie się przez całe życie.
Cały czas się uczymy i polecamy wszystkim po 60 roku życia, żeby nie rezygnowali z przyjemności, bo uczenie się w tym wieku, zdobywanie wiedzy, to należy do strefy oczywiście przyjemności.
Kto się nie rozwija, ten się cofa, więc myślę, że to przede wszystkim postawienie na siebie, na to, żeby zdobywać nowe umiejętności, kompetencje.
No chyba o to, żeby się nie przestawać uczyć, tak, niezależnie czego, tylko cały czas no, gdzieś w tym rozwoju takim dla własnego poczucia bezpieczeństwa i komfortu życia trwać.
Ważne jest, żeby podkreślać, że tak naprawdę to uczymy się każdego dnia.
Ze swojego doświadczenia wiem, że człowiek się uczy całe życie i przydaje się ta wiedza na pewno, nie zaszkodzi.
Całe życie się uczę, tak, <laughs> owszem. Skończyłam studia podyplomowe, sobie tak wymyśliłam.
Nieużywany narząd zanika, a ja nie chcę, żeby mi mózg zaniknął, więc tak, cały czas się uczę. No i tutaj po prostu rozwijam siebie, dbam o rozwój swój, swoich kompetencji, swojego po prostu ja.